Mówiłem, że to wbiję dzisiaj. Kurde, i udało się. <laughs> Jest, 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 jest. W epizodzie 6, akt drugi, wbiłem Immortala po raz pierwszy w życiu. Ale co w tym takiego specjalnego? Przecież codziennie tysiące graczy osiąga Immortala. Jeśli na to tak spojrzymy, to rzeczywiście nie ma w tym nic takiego specjalnego. Ale to, co czyni moją przygodę wyjątkową, to to, że moje pierwsze rankedy zostały rozegrane 3 pełne lata temu. A wtedy, grając na słabym laptopie, niewygodnym stanowisku, z najtańszą myszką, klawiaturą i podkładką, udało mi się wbić Golda, z którego spadłem od razu do Silvera. Z Silvera wspiąłem się do 1000 najlepszych graczy, przebijając barierę 300 RR w Immortal 3. A dla tych, co jeszcze mnie nie znają, to jestem Hossy. Jeśli zostaniesz po tym filmie, będziesz mógł zobaczyć, jak osiągam swoją wymarzoną rangę, zaczynam grać w turniejach i tworzę karierę w grze, którą kocham. W tym filmie opowiem o mojej przygodzie do rangi Immortala, przedstawię Ci 3 główne trudności, które napotkałem i jak sobie z nimi poradziłem. To będzie trochę jak list do młodszego siebie i mam nadzieję, że komuś to pomoże, a nawet powinno, jak obejrzysz do końca. Problemem numer 1 był mój mental, albo i całe nastawienie. To, jaki ja byłem toksyczny, serio, cały czas płakałem i za to czuję żal do siebie, bo może wciąż wiele osób myśli, że jestem zwykłym płaczkiem. A jeśli ktoś kiedyś grał ze mną i spłakałem się, to sorry, jestem chill guy. Ale wracając, bądźmy szczerzy, nastawienie to najważniejszy czynnik do pokonania. No bo gdybym cały czas wkurzał się na Valoranta, to w pewnym momencie zacząłby mnie męczyć. A co ciekawe, tak też się stało. Robiłem wiele przerw, myślałem, że to koniec, w sensie z Valorantem. Były wzloty i upadki, ale zamiast tego postanowiłem cieszyć się graniem, czerpać z tego przyjemność, bo często to droga, którą przechodzicie, jest lepsza niż samo osiągnięcie celu. No bo jeśli naprawdę chcesz awansować, twoje myśli i działania muszą być w jednej linii z twoim celem. Każda decyzja, każda emocja powinna prowadzić cię do tego, że chcesz stawać się lepszym i wygrywać. Jeśli coś ci w tym przeszkadza,
Wyeliminuj to.
gdy to zrozumiesz, dojdziesz do momentu, w którym poddawanie się, narzekanie czy w ogóle jakieś trollowanie staje się po prostu bezsensowne. Te emocje nie zwiększają twoich szans na wina, więc zrozum to, a wtedy łatwiej będzie ci je kontrolować. Popatrz na to teraz. Zagrasz setki meczy, ale w każdym z nich jeden czynnik będzie taki sam, czyli ty. Skup się na sobie, a nie na drużynie, której nie kontrolujesz. Z tym mindsetem zacząłem wygrywać rankedy, które wcześniej wydawały się przegrane, a oprócz tego przyjemniej mi się grało i to jest w tym najważniejsze. A jeśli naprawdę chcesz praktyczną radę, to spróbuj po każdym słabszym rankedzie odpocząć na, nie wiem, chociaż 10 minut, idź się położyć, wyjdź się przewietrzyć, no cokolwiek. W skrócie zapomnij na chwilę o Valorancie, a gdy już powrócisz z tej krótkiej przerwy, to przed zagraniem next up pomyśl sobie, co mogłeś zrobić lepiej w tamtym meczu, bo uwierz mi, nawet jak zrobisz 50 killi, to i tak mogłeś popełnić wiele błędów, a dzięki temu poprawisz swój mental. A co do poprawiania się, to na moim serwerze macie darmowy zbiór wiedzy dla graczy Valoranta. Jest tam mnóstwo informacji, także wbijajcie. Problemem numer 2 były moje umiejętności mechaniczne.
Jeśli nie wiesz, co to są umiejętności mechaniczne, to spokojnie już tłumaczę. To jest dosłownie wszystko, od aima, pikowania czy zwykłego poruszania się. I choć nigdy nie miałem złej mechaniki jak na swoją rangę, to i tak nie można było nazwać tego czymś dobrym. A to było moje kolejne ograniczenie. No bo posłuchajcie, jeśli masz platynę i ruszasz się jak platyna, to wciąż nie zasługujesz na nic większego. Musisz być lepszy od swojej rangi. Kiedy to zrozumiałem, zacząłem to wszystko trenować, aż mogłem z pełnym przekonaniem powiedzieć, że mam mechanikę na poziomie Immortala. No i teraz pewnie zapytacie, jak to zrobiłem. W sumie trenowanie to dosyć chyba zbyt mocne stwierdzenie. Na początku zacząłem oglądać lepszych od siebie. Podświadomie zgapiałem ich playstyle. Nawet mi na tym tak naprawdę nie zależało. A to przełożyło się na moje ruchy, styl pikowania, czy to jak strzelam. Może brzmi to banalnie, ale nie ma skrótu do dobrej mechaniki. To jest coś, co po prostu musimy praktykować. Musicie grać, żeby to polepszyć. I pewnie możemy przyspieszyć proces tej nauki, grając deathmatche czy używając aplikacji typu AimLab. Ja jednak postanowiłem grać więcej rankedów, ale też w wolnym czasie oglądam highlights od Radiantów czy prograczy, skupiając się na ich zachowaniu w trakcie rundy. I jak widzicie, bardzo mi to pomogło, a brzmi to niewinnie. No dobra, ale z racji, że nabrałem już większego doświadczenia i jestem już coraz bliżej mojego kochanego Radianta, to jestem w stanie powiedzieć wam, co możecie zrobić, jeśli rzeczywiście chcecie trenować poważniej. Słuchajcie uważnie. Jako pierwsze, jeśli wasza rozgrzewka wygląda w ten sposób, albo to jest jedyne ćwiczenie, które robicie, to nie spodziewajcie się, że wasz movement stanie się lepszy. Witam was z poziomu gry, pokażę wam bardzo niszowy, mało popularny trik od popularnego coacha, który znalazłem dosyć przypadkowo, a jest on bardzo dobry. Pierwsze, co musimy zrobić, to odpalić sobie boty, a następnie idziemy sobie za ten murek. No i dobra, gdy już tu jesteśmy, to kurde, nie wiem, jak wam to powiedzieć za bardzo. Robimy dłuższego swinga i overflickujemy przy tym. Kiedy już tu jesteśmy gdzieś po swingu, to po prostu celujemy w głowę i strzelamy headzika. Spróbuję wam to pokazać teraz. No ogólnie te swingi mogłyby być dłuższe, czyli robicie jakiegoś tak swinga i dopiero wtedy flikujecie na główkę. A zresztą tych ćwiczeń jest wiele, ale nie chcę was tym zanudzać, także każde ćwiczenie znajdziecie na moim serwerze. A my przejdźmy już do trzeciej porady. Czyli więcej, więcej i jeszcze raz więcej rankedów, bo nic bardziej nie pomoże niż sama praktyka. A kiedy poczujesz, że twoja mechanika jest lepsza niż u innych w lobby, możesz zmniejszyć czas trenowania i grać jeszcze więcej rankedów. Problemem numer 3 okazała się być wiedza i zrozumienie. I nie, nie chodzi mi tu o game sense, czyli coś, co pewnie słyszycie w każdym możliwym poradniku. A mam tu na myśli wiedzę, którą niby miałem, ale była ona błędna, a to tworzyło takie błędne koło. Przez to robiłem coś, co było złe z myślą, że to było dobre zagranie, decyzja czy cokolwiek innego. Rozwiązanie było proste. Musiałem poszerzyć swoją wiedzę i zrozumienie, bo inaczej moja gra już na zawsze pozostałaby niedoskonałą. <coughs> Dobra, uwaga. Szybki łyczek wody.
Dobra, wracamy. I teraz słuchajcie tego. Pewnego dnia udało mi się zagrać duo z kolegą, który był wielokrotnie radiantem. To sprawiło, że graliśmy w lobby, które było złożone z 9 teoretycznie najlepszych graczy w Europie. No i mnie. A to, co było najlepsze w tych meczach, to czułem się, jakbym grał w warcaby, a oni w jakieś, nie wiem, czterowymiarowe szachy. Informacje, jakie sobie dawali, timingi, które łapali, czy same pomysły na rundy i kontry na przeciwnika zrobiły na mnie ogromne wrażenie. I już po pierwszym meczu otworzyły mi się oczy. Nie wiedziałem o istnieniu większości rzeczy, a przypominam, że wtedy miałem, nie wiem, z Immortala 1, dopóki sam tego nie doświadczyłem. Kolega, z którym grałem duo, dawał mi pomysły na rundę, które robiły niesamowity impact. I właśnie dlatego moim problemem nie był game sense, tylko sama wiedza i zrozumienie tego wszystkiego. Rozwój game sensu to cykl. Poszerzasz wiedzę, a potem doskonalisz jej zastosowanie, ale nie da się zastosować tego, czego się po prostu nie wie. Dlatego mam dla ciebie zadanie. Spróbuj zagrać duo z jakimś lepszym od siebie graczem lub poproś go nawet o analizę swojego meczu. Najlepiej, żeby był to Immortal czy Radiant. Wtedy jest niska szansa, że będziesz wchłaniać złą wiedzę, tak jakby to mogło być na przykład z Diamentem. Niech ci mówi, co zrobiłby inaczej, co zrobiłeś źle i jak myśli w trakcie rundy. Nie musisz tego robić, ale jeśli czujesz, że hardstackujesz, to polecam. A to, co chciałbym, żebyś zapamiętał z tego filmu, to to, że nie potrzebujesz talentu, żeby być dobry. Potrzebujesz tylko determinacji. I to tyczy się nie tylko Valoranta. A jeśli chcesz razem ze mną przejść tą przygodę, to zostaw suba i zobacz, jak spełniam swoje dalsze marzenia wokół Valoranta, bo to dopiero początek.